Ano witam, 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 dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Brawl Stars. Przepraszam was bardzo, że wczoraj był jakby, może mój kolega z kanału nagrywał film, a ja miałem tutaj naciśnięte nie przeszkadzać, ale robiłem misję tam skorzystaj 10 razy z przycisku zagraj ponownie i po prostu chciałem to zrobić od razu. No i dlatego miałem ten przycisk. No i przepraszam, bo ja też nie wiedziałem, że mój kolega będzie nagrywał odcinek, ale teraz ja wam nagrywam swój, tak żeby taka, wiecie, taka, jakby to powiedzieć, że właśnie wbijecie do mojego klubu, znaczy nie do mojego, no do waszego bardziej, ludzie krasu. Tak no. A teraz chciałem się wam po prostu odwdzięczyć tym filmem. O, no tak chciałem powiedzieć. No i jeszcze raz, no wbijecie do naszego klubu. Tutaj nie patrzcie, no. <laughs> Patrzcie na top 5 prędzej, nie? No a jak widzicie, jest tutaj mój kolega, jestem ja, jest tutaj Blowek, tak, to jest prawdziwy Blowek. Ta JJ już nie. Zresztą widać to po postaciach. No ale no, Blowek jest prawdziwy. Blowek jest prawdziwy, także spoko. Macie tu jeszcze moje IP, tylko proszę mnie nie spamcie tym, bo ja nie wiem, ja się nie ogarnę, jak wy będziecie mi tym spamić. No powiem wam tak, no. Może trochę osób stąd tutaj pousuwam i zmieszczę może was, nie wiem. Mam nadzieję, że mi telefon nie wybuchnie. Mam nadzieję, że właśnie nie wybuchnie. Tylko teraz wam daję czas, żebyście sobie, nie wiem, to przepisali czy coś. Dobra, chyba już to przepisaliście. No dobra, dzisiaj będę się starał zrobić tą misję wygraj grę 8 razy z Nita. Co prawda kolejna nagroda nie jest za dobra, ale kolejna. No pewnie z mega skrzynki mi nic nie poleci. Ale jak możecie zobaczyć, mam 120 gemów. W poprzednim sezonie będę już miał 170 i kupimy w kolejnym sezonie karnet zadymiarski. Także śledźcie odcinki, bo już za jakiś, no w styczniu na pewno, jakiś tam No w styczniu albo może na początku lutego będzie nowy sezon i będziemy wbijali gemy, żebyśmy no kupili, wiadomo, karnet i będą na pewno nowe postacie, będą skiny, także nie przegapcie tego, bo to wielka okazja. No. Więc śledźcie każdy odcinek. A my dzisiaj robimy tą misję po prostu. No dobra, let's go, jeszcze tutaj łapka w górę, wiem, że tak przedłużam ten wstęp tak długo. No, <laughs> po prostu przepraszam, no ale no, wiecie, no, youtuber jak youtuber musi się na początku filmu wygadać, no. Ojejku, mamy ciężkich przeciwników, mam Edgara, Bulla i Brocka. Najbardziej mnie będzie denerwował chyba Brock. Szczerze mówiąc, czekajcie. Okej, musiałem sobie przesunąć przycisk do nagrywania, bo mi trochę przeszkadzał, bo miałem go jakby na przycisku strzału i miałem niewygodnie. Się bałem, że przez przypadek w niego kliknę i zapauzuję nagrywanie. Ale teraz już jestem pewny, że się tak nie stanie, bo sobie go przesunąłem. Dobra. Okej. Trafię. Przed nosem Edgara to wleciało. Jak trochę za głośno, to przepraszam. I może mnie nawet nie słychać w tym momencie, ale jak nie będzie mnie słychać, no to trudno po prostu, tak? Ale raczej mnie słychać, także no. To jest Edgar, nice, zabity. Okej. I tak, o kurka, dobra. Bo trochę, wiecie co, ja wyciszę w ogóle te... Albo dobra, tak minimalnie podgłoszę, tak minimalnie po prostu. Raczej będzie mnie słychać, bo ten opening w Brawl Stars to my nagrywaliśmy też z taką głośnością jak ja teraz i nas było słychać, także no. Dobra, zagraj ponownie, no. Kurde, wbiję sobie na pewno 15 rangę na nicie, a tego w sumie tak nie chciałem, no ale no już dobra. Ogólnie, szczerze mówiąc, mój taki obecny cel to wbicie na wszystkich postaciach 15 rangi, więc w sumie no nawet spoko, nie? Tylko że nie chciałem akurat z Nity teraz na Nicie tego robić. Chciałem na przykład na razie się zająć na przykład Gale'em wbijanie tego, nie? Ale no, jak już gram Nitą te gry, to już sobie przy okazji wbiję.
O Jezus, taki ostrzał. Ten Colt nas strasznie pyrka. Mogę tak powiedzieć, pyrka. Tak, no. To jest takie częste pojęcie używane. U, tutaj Dynamike ładnie pocisnął. Okej, no i mamy piłeczkę odzyskaną. I się też ładnie obroniliśmy. Kolcie, spadaj, dobra. Teraz gadżecik. Ale idealnie ten gadżet wszedł, zastunowałem tego El Primo, przez co Darryl strzelił. Nice, panowie, nice. Gadżet. Jest! Dostał tym gadżetem. Ten El Primo. <clears throat> Nie chcę się zbliżać do środka bez Colt i Piperka. Jak oni mi walną razem, to wiecie, jak to się skończy. Zresztą raz już miałem w tym meczu z tym do czynienia. Co ja zrobiłem? Ja chciałem kurka użyć miśka, chciałem tego postawić, a dostałem piłkę pod nogi i wykopałem to ultem. Ale pech, Jezus Maria. Dobra, no, zdarza się dość często. Okej. Tutaj myślałem, że wykopię piłkę do przodu, ale znowu bym chciał postawić miśka i bym wykopał piłkę. Znowu tak. Znowu, jakbym nie umarł, to by tak było, naprawdę, wierzcie mi. Okej, stawiamy miśka taktycznego. No ta bomba Dynamike'a nie była z jednej strony dobra, z drugiej strony zła, bo zabiła przeciwników, ale zniszczyła nam murki. Nie trafię. Jest! Jezus, jak to weszło! Jak to weszło! Nice, kurka. No i mamy 15 rangę, plus... Ej, poczekajcie. Ty, no będę miał skinka sobie, bo ja zbieram na czerwonego czarodzieja Barleya, on kosztuje 2500, a tu mam 24, 25, a tu w Igrzyskach Mocy mam 267, także już będę miał Barleya, tylko że ten sezon się kiedy kończy? Czekajcie. 4 dni, no to... Dobra, no. Robimy dalej tą misję.
Oby nam dobrał jakiś fajny teamek. No przeciwnicy są na blisko, my jesteśmy na daleko. No dobra, my mamy jakąś tam przewagę, tylko że oni jak na blisko podejdą, to jesteśmy <clears throat> w E. Także to też jest słabe. Okej. Udało się tego bula zabić. Okej, misiek na łeb. No zabijmy go. Okej, Edgar zabity. Mimo, że oni mają cały team taki typowo na blisko, to na razie jest ciężko nam podejść, nie? Bo to jest taka mapka bardzo ciasna, nie? I oni jednak tutaj mają jakąś przewagę, nie? Jakąkolwiek, no. Mamy swoje plusy, mamy swoje minusy, oni tak samo. Na pewno my ich bardziej pyrkamy niż oni nas, nie? Bo oni tak do nas nie podejdą, a my już możemy bardziej, bo my to ich na dystans najwyżej bierzemy, oni muszą do nas podejść, a w tym czasie to my ich obijemy dosyć mocno. No teraz to kurka, no coś na pewno przegraliśmy, no bo ona coś zafkowała. Mam nadzieję, że teraz nie było słychać, bo miałem telefon dosyć <clears throat> daleko od siebie. Jezus, jak to weszło, nie? O, tak się zastanawiam, co to? <clears throat> Czy mam to robić na Brawlballu, czy na czym? Dobra, może na solo to zrobię. Albo jak się pojawi nowa misja, to tą inną misję zrobię. Nie muszę w sumie tej tak robić. Chociaż no, tak by było najszybciej, nie? A, no kurka. Wiecie, co ja chciałem zrobić? Żeby tu potrzebę tak, nie? Tylko ten Brock ma area damage po prostu obszarowy. Jakby ktoś angielskiego nie znał. Muszę tędy, bo tam jest Edgar z ultem, także musiałem tędy przejść. I w sumie to nie było takie głupie, bo ten Gale mnie aż tak mocno nie obił.
Nie ma też innego wyjścia, tak sobie teoretycznie patrząc. Jest! Dostał! Dostał! Nie, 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 nie. Okej, okej. Przeżyłem. Sobie tę kurkę, nie trafiłem tej jednej czaszki. No, jest czterech zadymiarzy. Jeden gdzieś się kurka kryje, nie wiem. O Jezus, ta Bibi ma 9. Jezus, to jest potwór. Jezus, potwór. Znaczy, nie aż tak, nie, no ale ona bije 2 2900, może więcej jednym takim machnięciem. To jest wciul dużo. Ale kurde, kto jest tym trzecim? No bo tu jestem ja, tu jest Bibi, a kto jest trzeci? Nie wiem. Edgar. No powiem tyle. Bibi ma przewagę. Jestem najbardziej w dupie, bo mnie okrąża Bibi i Edgar. A Edgar ma jeszcze ulta. Ja się Edgara boję, a tu mi zaraz Bibi na łeb wyskoczy. Ale mam drugie miejsce. Tak, bo zabiłem Edgara. Uuu. Kurde, ciężko. No dobra, no lecimy dalej, nie? Z tą misją. Ogólnie mapa nie jest aż taka dobra pod Nita, no ale no cóż, no. Lepiej grać na solo niż na zadymie, bo na zadymie, czy tam w ogóle na trójkach dobierze ci takiego kurka randoma, co kurde, nie wiem, awczy przez cały mecz, albo kurka nie potrafi kurka zabić przeciwnika, albo cokolwiek, nie potrafi dobrze w ulta rzucić i to był najgłupszy ruch w moim meczu. Albo nie, Jezus, co ten El Primo? Przecież El Primo miał taką <clears throat> okazję mnie zabić. Jezus, ten El Primo ma 7, ten spam. <clears throat> Przepraszam, chrypka, poczekajcie. <clears throat> Dobra. Mnie chrypka trochę złapała, ale już jestem. No nie, no w sekundę, no. Już mój niedźwiedź miał, kurde, stunować, a on go zabił. O nie, tam, kurde. Ten gadżet bito, kurwa, jest niebezpieczny. Wąż rzeczny. Tu, du, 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 jest niebezpieczny. Tu, du, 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 jak cię chapnie. <laughs> Du, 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 rzeczny wąż.
Bito wąż rzeczny. <laughs> Jest niebezpieczny. Napiszcie w komentarzu, czy znacie ten wierszyk. Wąż rzeczny, tu du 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 du, du jest niebezpieczny. Tu du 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 du, jak cię chapnie. Tu du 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 du, rzeczny wąż. Znacie ten wierszyk. Znaczy, to jeszcze dalej tam szło, nie? Po tym, co ja powiedziałem, to było dalej jeszcze, ale ja tylko tyle zapamiętałem, także... O nie, o nie, o nie, o nie! Udało się. Uff. No ta Pam, kurde. Sama sobie myślę, że mnie będzie objała? Jestem w czterech literkach, może powiem kulturalniej. Ona miała pszczółkę. Jest! Ach, ależ to było męskie, proszę państwa. Jeszcze trzy wygrane. O, no powiem wam, robi się tu masno. <laughs> Ach, już się nie mogę doczekać, jak kliknę ten tutaj przycisk, nie? To będzie po prostu dla mnie chyba najważniejsze wydarzenie, nie dość, że odblokuję zadymiarza w skinka. Nawet dwa. O panie, będę takim mistrzem, się będzie nick świecił. O, na pewno nagram z tego odcinek, jak będę karnet zadymiarski kupował. Jak nie nagram, to ja nie wiem, co zrobię. Usunę kanał, nie no, żartuję. No, na pewno nagram. Przecież to jest takie wydarzenie dla mnie, że ja tego nigdy nie zapomnę. To jest tak, jakbym miał mieć urodziny i o nich zapomnieć. Ej. Myślałam, że ta Nita dostanie. O, nie chcę się bawić z Coltem, szczególnie jak mam low HP. Dawaj, dawaj, dawaj ją! Jezus, zapomniałem, że postaci, które uciekają, mają większy zasięg niż te, które atakują. Nie, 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 nie. Aha. Sobie wolał tak zrobić. To ja sobie może pójdę na szopkę. Albo odpuszczę.
Gdzie jest ta trzecia osoba? A czy oni nie? Oni nie mają swoje. Anita, Jezus Maria, przecież ja widziałem. O, Colt! Jest, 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 ej, ej, dobrze, dostała stunem! Proszę, że tak mówię jak kilka pięciolatek. No ale... Jest! O! 64 HP i ugrane! Zostawcie łapkę w górę, przecież to była akcja normalnie meczu, nie? O kurka, no widzicie, jak jestem pro gamer w Brawl Stars, niby mam 5 kapuszek, a to takich robię. Tak szczerze mówiąc, to 5 kapuszek to nie jest taki aż tak dobry wynik, ale ja tak dobrze gram, bo ja kiedyś miałem konto z 13 koła pucharkami. Tak, miałem takie konto. I mi po prostu skill został, dlatego tak gram, tak dobrze. No. To macie wytłumaczenie, czemu tak dobrze gram. A tak serio to konto, to, które mam obecnie, to, na którym gram, no to te 5000 puszek wbiłem chyba, no nie, inaczej. To konto założyłam chyba jakoś tak w październiku albo w listopadzie. Jest, no dobra, jest 31 grudnia, jak ja to nagrywam, no czyli powiedzmy minął no, 2 miesiące albo jeden, czy tam, nie wiem, 2-3 miesiące, może jeden, nie chcę się teraz tego liczyć. I wbiłem 5 kapuszek na te 13K, a te 13K to wbiłem chyba w ponad rok, a jak 5000 wbiłem w 2 miesiące, powiedzmy, tak? No to zobaczcie, jaka jest różnica, nie? Taka została mi jedna wygrana, jedna wygrana. I tak w sumie, tak żeby 100% mieć tą wygraną, to ja mogę w sumie sobie przykampić w krzakach, poczekać na showdown i wyjść i się zabić i mi zaliczy jako wygraną, bo drugie miejsce to jest wygrana. Tak, no. Hej, ale nie no. Nie zrobię tego, bo tutaj mnie ludzie zobaczą, wejdą do krzaków, mnie zabiją. Albo ja ich. Masz miśka. <laughs> Jak ja lubię ten gadżet. Jeszcze jakbym miał nadpobudliwe... Jejku, jak nadpobudliwe... Nie. Jakbym miał ten Star Power, co ten misiek tak szybko... Bo ja chciałem wypowiedzieć nazwę Star Powera, czyli tam nadpobudliwy niedźwiedź. No, tak, dobrze teraz powiedziałem, no ale jakbym miał po prostu ten Star Power i bym kurka kogoś zastunował tym gadżetem, Ło, panie, to ja nie wiem, co by się działo. Naprawdę nie wiem. No, prawdopodobnie wiem. Rozpierducha tu du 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 du. Pierwsze miejsce, dziękujemy. No, Crow. Ciekawe, czy ma Crowa. No ma Gale'a, no to Crowa może mieć. Czy no, ja mam Gale'a i mam Spike'a na przykład. Ale to nie zależy, czy mamy chromatyka. W ogóle to nie zależy, że mamy tą postać, czy dopniemy tam. To nie jest od tego że zależne. Jeszcze 16 wbiłem na micie. O, i punkty mocy. Wiecie co, ja te punkty mocy sobie dam do Edgara, bo ja bym chciał teraz wymaksować Edgara. O, i tu mam 100, no to... Jak przed chwilą mówiłem, Edgar. Zostało 200 mi tokenów, to jak się pojawi nowe misje będą za godzinę, no to zrobię tą misję za 250 żetonów. A ja wam dziękuję za oglądanie tego pięknego, żebym powiedział, odcinka z Brawl Stars. Będzie to już drugi odcinek. Także łapkujcie, subskrybujcie, oczywiście subik z dzwoneczkiem, komentujcie. No i ja się z wami żegnam tutaj. Do zobaczenia i cześć!